Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. W tym podcaście przedstawię Państwu całą historię zdarzenia, do którego doszło w Płaczewie w powiecie wejherowskim. Naszym dzisiejszym bohaterem, jeśli można to tak powiedzieć, jest 36-letni Krzysztof, którego ciało znaleziono zabetonowane w garażu w miejscowości Płaczewo. A jak doszło do tej makabrycznej zbrodni? Otóż Krzysztof w nocy z 11 na 12 kwietnia 2024 roku uczestniczył w tak zwanym spotkaniu towarzyskim, na którym pił alkohol. Jak możemy przeczytać w różnych źródłach, z nim było jeszcze 6 osób, które są podejrzane i przebywają na ten moment w areszcie. Cała ta tragedia w Płaczewie wydaje się być wynikiem serii nieszczęśliwych zdarzeń. Z informacji, które udało mi się znaleźć, wynika, że do zabójstwa doszło w trakcie zakrapianej alkoholem imprezy. Mężczyzna pokłócił się ze swoimi współtowarzyszami, a potem z tego wszystkiego wywiązała się bójka. 36-latek został pobity do tego stopnia, że grupa, która z nim piła tego dnia alkohol, tej nocy, przepraszam, alkohol, zauważyła, że mężczyzna przestał dawać oznaki życia. Po stwierdzeniu zgonu przez współtowarzyszy postanowili oni zakopać go w garażu, a potem zabetonować. Z relacji sąsiadów wynika, że Krzysztof miał czasami wykonywać prace dorywcze na posesji należącej do Arkadiusza i Darii. Sąsiedzi sugerują, że mogło dojść do próby zmuszenia Krzysztofa C. do podpisania umowy kredytowej. Krzysztof miał wziąć wypłatę z pracy i następnego dnia już go nie było. Przypuszcza się, że stracił przez nich pieniądze, a potem życie. Wiele osób zastanawia się, skąd w garażu mogła się wziąć wykopana dziura, czy tą dziurę wykopano specjalnie na potrzeby morderstwa, czy ta dziura już była wcześniej wykopana. Moim zdaniem mogło to być po prostu, mógł to być zwykły przypadek. Dziura może była wykopana po to, aby zrobić tam kanał do przeglądu samochodu. Ewentualnie mogło też być to zaplanowane. Dziura mogła być przygotowana pod przyszłe morderstwo, ale to są jedynie tylko moje spekulacje, moje domysły, bo oficjalnie na ten temat nie ma żadnego wpisu. Dużo też osób zastanawia się, jakim cudem policjanci w ogóle trafili na miejsce, w którym pochowano Krzysztofa. Policjanci we współpracy ze strażakami weszli na działkę w Płaczewie w niedzielę 21 kwietnia. Lokalni mieszkańcy donosili o mężczyznach w kombinezonach i maskach pracującej na prywatnej posesji.
Śledczy pierwszych zatrzymań w tej sprawie dokonali w sobotę 20 kwietnia, ale zwłoki odnaleźli dzień później, czyli jak możemy domyślać się z tego artykułu, być może któraś ze świadków lub sprawców przekazała policjantom miejsce pochowania zwłok. Następnie strażacy rozkuli beton w blaszanym garażu i znaleźli pod nim ciało 36-latka. Na miejscu okazała się niezbędna pomoc strażaków z Wejherowa i Gdańska, którzy dysponowali specjalistycznym sprzętem niezbędnym do usunięcia betonu w celu dostania się do ciała zabitego mężczyzny. Właściciel tego garażu, czyli Arek, miał bogatą przeszłość kryminalną. Miejscowi się go bali. 2 lata temu wprowadził się do młodszej o kilka lat Darii i starał się utrzymać ją oraz 5 jej dzieci. Jak mówią sąsiedzi, koledzy byli jednak całkiem inni od siebie, ponieważ Krzysztof był spokojny i niekonfliktowy, od lat nie miał rodziców, nigdy nie był w poważnym związku i pracował tylko dorywczo. Arek nie pracował, prowadził nocny tryb życia, przez 2 lata miał z 15 samochodów na podwórku. Ludzie nie postrzegali go jako tyrana, nie był ani napakowany, ani jakiś wielki. Jedynie po czym rzucał się w oczy, to to, że miał bardzo dużo tatuaży. No i jak to sąsiedzi mówili, czasami się wydzierał. Ale czy tak naprawdę mieli go za bandziora? Większość mieszkańców tak. Do Arka i do Darii po jakimś czasie wprowadziła się teściowa. Od tego momentu Arek i Daria zaczęli się częściej kłócić. Jaki był tego powód? Oczywiście tutaj nic więcej w tym temacie nie wiemy. Wiemy natomiast to, że teściowa pomagała ukryć ciało oraz zacierać ślady przestępstwa. Jedna z mieszkanek mówiła, że rok temu wybuchł tu bardzo dziwny pożar. Arek postawił jeden z tych swoich samochodów tuż przy ścianie domu. W nocy samochód zajął się ogniem, płomienie przeszły na budynek, a że w tym budynku jest 6 wydzielonych lokali, to ludzie musieli się przez to wyprowadzić na kilka miesięcy. Mieszkańcy podejrzewali, że sam Arek stał za podpaleniem, by wyłudzić pieniądze z odszkodowania. Mówią, że sprawę prowadzili śledczy, ale dowodów na podpalenie nie znaleźli. Natomiast w innym artykule możemy przeczytać o tym, że zarzuty otrzymało aż 7 osób. Zarzut zabójstwa usłyszało 4 mężczyzn w wieku 17, 23, 34 oraz 40 lat. Co ważne, chodzi o zabójstwo z zamiarem bezpośrednim, czyli śledczy przyjęli, że Krzysztof był bity po to, żeby pozbawić go życia. Przeglądałem różne artykuły w tej sprawie i muszę wam powiedzieć, że niektóre się różnią od siebie. W jednym jest napisane, że było to 5 osób, w innym, że jednak było to 7, plus 17-latek z 23-latkiem, także myślę, że najbardziej pewne to byłoby zapytać się najbliższych sąsiadów, którzy byli na miejscu, znali tych ludzi. Myślę, że wtedy można by było się dowiedzieć o wiele więcej i ta prawda byłaby bardziej pewna. Moim zdaniem to Arek stoi tak naprawdę za zabiciem tego mężczyzny. Być może zrobili to wszyscy. Chodzi mi o to, że pobili go wszyscy, którzy znajdowali się tam na tej libacji alkoholowej. Dodam jeszcze dla Was taką ciekawą informację, że Arek już na koncie jedno zabójstwo posiada. Także na pewno jeśli zostanie mu udowodnione, że on zabił lub brał udział w zabójstwie, na pewno będzie już potraktowany jako recydywista. Sprawa chyba nie jest bardzo skomplikowana, nie ma tutaj ukrytego mordercy. Moim zdaniem wygląda to na rodzinę troszeczkę patologiczną, na rodzinę złodziei, którzy po prostu lubili sobie wychlać. No i z tego wszystkiego właśnie doszło do takiej tragedii. Moim zdaniem najważniejsze jest to, że śledczy doszli do tego, że mężczyzna został zakopany w garażu. Sąd już wie, do czego ci ludzie są zdolni i odpowiednio skaże te osoby, aby więcej nie zagrażały innym ludziom. I na koniec tego podcastu jeszcze powiem to, co mówię od wielu, wielu lat, że w Polsce powinna wrócić kara śmierci dla tych najgorszych przestępców, morderców i dla pedofili, którzy dopuszczą się czynu. Nie dla tych, co tam wypisują po tych portalach społecznościowych i kuszą te dzieci. Oczywiście oni powinni być bardzo surowo karani, ale taki pedofil, który dopuści się już czynu zabronionego, również moim zdaniem powinien być skazany na KS razem z najgorszymi mordercami, jakich nosi ta ziemia.